Cześć, siema, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy oraz owsiak kropka net kropka p l na YouTubie. Dziękuję bardzo, że jesteście razem z nami, bo jesteśmy od niedawna. Mnóstwo filmów, mnóstwo opowieści, mnóstwo aktualności. Z, weszliśmy na ten kanał i radość jest co niemiara. Cieszymy się bardzo, że klikniecie tutaj, że klikniecie na nasz kanał, że będziecie chcieli być razem z nami, a wtedy będziecie mogli dowiadywać się o najnowszych naszych pomysłach, dowiadywać się o tym, jakie mamy plany, ale także co się dzieje wokół nas. Puszeczka! Puszeczka to jest ta kolorowa puszka, która będzie brała udział podczas trzynastego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, podczas naszej zbiórki nie tylko w Polsce, ale na całym, na całym świecie. A YouTube zapewni wam piękne, kolorowe opo- opowieści. Wiemy już, że otrzymamy filmy z całego świata. Zaprosiliśmy wszystkie portale, wszystkich użytkowników wszystkich portali, aby przysłali nam najróżniejsze swoje opowieści, swoje historyjki filmowe, aby to wszystko stało się jedną wielką polską historią. Dziękuję, że jesteście razem z nami. Dziękuję bardzo, że klikacie, że wam się to bardzo podoba, że wspieracie nas tym duchowo w sposób niepraw- nieprawdopodobny. Także takie wydarzenia jak Przystanek Woodstock, jak mnóstwo muzyki. Gdzie to można zobaczyć? Tylko u nas, ponieważ nie dzielimy się tym materiałami za bardzo z innymi, a u nas z pierwszej ręki, a także z ukrytej kamery. Momentami oglądacie to, czego nie zobaczycie nigdzie. YouTube orkiestrowy, YouTube owsiak kropka net kropka p l już działa. Ta puszka kolorowa niech wam przypomina o tym, że jest finał. Halo, puszka leci! A ja kłaniam się wam bardzo nisko, życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt i Nowego Roku i bądźcie razem z nami oczywiście jak? Do końca, dalej świata i brawo! Jeden dzień dłużej. No i można? Można.